Key resides in being quick.
Everything is my fault. Those men appeared out of nowhere and attacked us.
Sierpień zacznie się od Deadlight, czyli sprzedawanej w cyfrowej dystrybucji grze, będącej połączeniem I Am Alive i Limbo. Z tej pierwszej gry mamy postapokaliptyczną atmosferę i skąpą paletę barw, z drugiej natomiast dwuwymiarową perspektywę i zagadki. Całość uzupełniają popularne ostatnio zombie. Trzeba z nimi walczyć albo wręcz odwrotnie, uciekać. Oczywiście w prawo, jak to zwykle bywa w dwuwymiarowych platformerach. Perspektywa gry nawiązuje do oldschoolowych pozycji, jednak jest to tylko inspiracja, bo Deadlight wygląda naprawdę dobrze. Zachwyca nie tylko design wykreowanego świata, ale też naturalna animacja głównego bohatera i bardzo ładne tła, które w przeciwieństwie do pierwszego planu są trójwymiarowe. Deadlight ukaże się jedynie na Xboxie 360 i kosztować będzie 1200 punktów Microsoftu. Mimo premiery nowej, powiększonej wersji 3DS-a, Nintendo nie zapomina o milionach posiadaczy swojej pierwszej konsolki z dwoma ekranami i wraz z Tecmo Koei przyszykowało premierę Pokémon Conquest. Ta gra jest crossoverem między Pokémonami a serią Nobunaga's Ambition. Opierająca się na zasadach strategii turowej rozgrywka posiada także elementy RPG. Pokémon Conquest dostępne jest już w Japonii i Stanach Zjednoczonych, gdzie dostało pozytywne oceny. Sierpniowa premiera dotyczy tylko Europy, która jak zwykle w przypadku tego typu gier dostaje swoje wersje jako ostatnia.
The desperate fighting program amongst high school students.
May the manliest of all men come on down!
Nie inaczej jest w przypadku Persona 4 Arena, w której arcade'ową wersję Japończycy grają już od marca. Bijatyka ta wpisuje się w stworzone przez firmę Atlus Uniwersum i sięga po pojawiające się tam postacie zarówno z czwartej, jak i z trzeciej odsłony serii. Jak na bijatykę 2D przystało, Persona 4 Arena posiada kolorową komiksową oprawę, szybką animację i sporą ilość ciosów, wśród których znaleźć można zagrania specjalne, zarówno ofensywne, jak i defensywne. Konsolowa wersja w przeciwieństwie do tej z salonów gier posiada też tryb fabularny, sieciowy multiplayer i blokadę regionalną. Jest to jedna z tych nielicznych gier, której nie warto importować z innego regionu świata, zarówno na Xboxie 360, jak i PlayStation 3.
Of romance.
Fifth Cell, deweloper znany z pomysłowego Scribblenauts, postanowił stworzyć coś bardziej mainstreamowego, czyli kolejną futurystyczną strzelaninę. Jej znakiem rozpoznawczym ma być nie tylko oklepany w tego typu grach system osłon, ale też niemal parkurowe ewolucje, które będziemy obserwować z ujęcia TPP. Hybrid to gra dedykowana cyfrowej dystrybucji. Brak pudełka nie oznacza jednak budżetowej jakości. Twórcy korzystają z silnika Source, a oprócz fabuły opowiadającej o wojnie między dwiema frakcjami, przygotowują sieciowego multiplayera. Hybrid, podobnie jak Deadlight, wchodzi w skład pakietu Summer of Arcade i będzie kosztował 1200 punktów Microsoftu.
Before time was born, a bright kingdom was created for the angels.
W pierwszym Darksiders sterowaliśmy wojną, a teraz przyszła pora na śmierć, choć dwaj pozostali jeźdźcy apokalipsy też pojawią się w grze. Darksiders 2 to nie tylko klimatyczne postacie, ale i ciekawy gameplay, który opiera się na walce, fragmentach zręcznościowych i zagadkach logicznych. Nad odpowiednim balansem między tymi trzema elementami czuwa Vigil Games, które dało nam świetną jedynkę. Akcja Darksiders 2 toczy się w tym samym czasie co poprzednia część, ale na innym terenie, który jest bardziej różnorodny i nawet dwukrotnie większy. Gra ukaże się na tych samych platformach co jedynka, a w przyszłości planowana jest także wersja na Wii U, która będzie prawdopodobnie jednym z tytułów startowych na sprzęt Nintendo.
Was death.
17 destroyed compounds.
10,000 insurgents dead. And you got both of us killed 3 times!
Niezniszczalni już w sierpniu znów pojawią się w kinach, ale tym razem będzie im towarzyszyć gra wideo. Choć jest to pierwsza gra Ubisoftu oparta na tej filmowej licencji, to podobnie jak film posiada dwójkę w tytule. Fakt ten potwierdza ścisłe powiązanie obu produkcji, gdzie wartka akcja i znane, choć już trochę podstarzałe twarze bohaterów są najważniejsze. W grze, podobnie jak w filmie, bohaterowie nie będą spuszczać palców ze spustu, chyba że tylko po to, aby założyć przeciwnikom efektowną dźwignię. Strzelanina Ubisoftu stawia na multiplayer w stylu Dead Nation, gdzie grupa grających obserwuje akcję z nieco oddalonej i uniesionej kamery. Odejście od klasycznego FPP lub perspektywy trzeciej osoby nie wymagało od twórców tworzenia szczegółowej grafiki. Ta jest dosyć prosta, nawet jak na standardy małych gier sprzedawanych jedynie w cyfrowej dystrybucji. Planowane do Xboxowego działu Indie Games, Dust An Elysian Tail awansowało do kategorii Xbox Live Arcade i już w połowie sierpnia ukaże się w ramach wakacyjnej akcji Microsoftu. Jest to o tyle istotne, że gry z działu Arcade są lepiej promowane od tytułów indie, charakteryzują się też wyższą jakością, nawet wówczas, gdy pracuje nad nimi tylko garstka osób. Dust An Elysian Tail jest przykładem właśnie takiej produkcji. Za jej rozwój odpowiada właściwie tylko jedna osoba, Dean Dodrill. Ten człowiek orkiestra stworzył dwuwymiarowego RPG akcji, którego system i oprawa może konkurować z wydawanymi w cyfrowej dystrybucji grami dużych, szanowanych wydawców.
Hello, Mr. Shen. Or should I say, Officer Shen.
Ostatni Driver był bardziej fabularyzowanymi wyścigami niż przygodówką, a GTA 5 wyjdzie dopiero w przyszłym roku. Fani szeroko pojętej gangsterki mogą więc sięgnąć po Sleeping Dogs, duchowego spadkobiercę True Crime'a. Akcja przeniosła się z Nowego Jorku do Hongkongu i zmienił się bohater. Rdzeń zabawy i zasady rozgrywki pozostały jednak niezmienne. Wciąż mamy do dyspozycji szeroki garnitur ciosów w walce wręcz, a także ostrą amunicję i pojazdy, którymi możemy przemierzać ulice miasta. Twórcy starali się nawiązać do kultowych filmów akcji, więc w grze jest sporo odwołań do stylu walki Jeta Li czy efektownych pościgów, w których nie tylko strzela się do przeciwników, ale też choćby przejmuje ich samochody w czasie jazdy. Gra wyjdzie na wszystkie trzy platformy z polskimi napisami.
That's what worries me, Wei. You're one of them.
Po trójwymiarowym Super Mario 3D Land czas na powrót do korzeni i perspektywy 2D. Planowany na 3DS-a New Super Mario Bros. 2 to klasyczny platformer, w którym idziemy w prawo i zbieramy setki monet, pokonując przy okazji przeciwników i przeszkody terenowe. Twórcom udało się urozmaicić klasyczny gameplay nowymi rozwiązaniami i multiplayerem. Pojawiło się kilka nowych sposobów na zdobywanie monet, a grę można przejść we dwójkę za pomocą Wi-Fi. Jedna osoba steruje wtedy Mario, a druga Luigi. Znak rozpoznawczy 3DS-a, czyli trójwymiar, nie jest najbardziej eksponowanym elementem tej gry. Możemy jednak być pewni, że Nintendo należycie wykorzysta tę opcję. Animowane tła są wdzięcznym tematem do zaprezentowania głębi ekranu. Kultowy niegdyś Counter-Strike został nieco przyćmiony kolejnymi odsłonami Call of Duty i Battlefielda. I chociaż klasyczne części wciąż są rozgrywane wśród największych zapaleńców i turniejowych graczy, to tytuł ten ewidentnie wypadł już z obiegu. Valve chce to zmienić i pracuje nad Counter-Strike Global Offensive, który celował będzie w fanów gry, jak i zupełnych żółtodziobów w tym temacie. Obeznani z CS-em gracze z miejsca przypomną sobie stare, nieco uwspółcześnione miejscówki z Counter-Strike'a 1.6 i rządzące serią zasady. Nowicjusze będą mogli natomiast rozegrać się w trybie casual, gdzie po śmierci będzie można na przykład obserwować jakiegoś gracza i wzorować się potem na jego zagraniach. Gra ma sprzyjać modderom. Valve wycofało się niestety z opcji łączenia w jednym meczu graczy z PC-ta i PS3, jak miało to miejsce w Portalu 2.
Seria Rock Band wraca, tym razem jednak bez plastikowych instrumentów. W Blitz gra się klasycznym padem, a całości bliżej do poprzednich gier Harmonix, czyli Frequency i Amplitude. Jak na grę muzyczną przystało, w odpowiednim momencie należy wciskać klawisze odpowiadające za poszczególne dźwięki, które urozmaicają, a czasem wręcz tworzą lecącą w tle piosenkę. A tych ma być sporo, bo oprócz świeżych utworów Blitz będzie mogło importować piosenki z poprzednich Rock Bandów i dedykowanych im dodatków. Gra sprzedawana będzie w cyfrowej dystrybucji, a oprócz nowych piosenek będzie też sczytywała z sieci wyniki naszych znajomych. Nowe Transformersy mają wszystko, czego wymagamy od potencjalnego hitu. Przede wszystkim bardzo ładną grafikę, gdzie oko cieszą zarówno projekty robotów, jak i futurystyczne otoczenie planety Cybertron. Poza tym dynamiczny gameplay, w którym nie tylko biegamy ogromnymi mechami, ale też nimi jeździmy i latamy, bowiem każdy bohater dysponuje inną opcją transformacji. W grze jest też sporo akcji i to zarówno frontalnej wymiany ognia, jak i cichszych fragmentów, gdzie od dobrej celności bardziej liczy się eksploracja poziomu i wykorzystywanie unikalnych cech sterowanych maszyn. Świetnie zapowiadający się Transformers Fall of Cybertron ma jeszcze jeden atut – brak poważniejszej konkurencji. Bo chociaż w sierpniu wychodzi sporo gier, to żadna z nich nie jest murowanym hitem. Czy tytuł Activision chociaż zbliży się do tego miana, przekonamy się pod koniec sierpnia.
A dragon known as Zhaitan.
W sierpniu też ukaże się długo oczekiwane Guild Wars 2, czyli kontynuacja niezwykle ciepło przyjętej gry MMORPG z 2005 roku, która w równym stopniu stawia na wciągającą historię, jak i rozbudowane walki player vs player.
Our ancestors
Akcja gry rozegra się 250 lat po wydarzeniach z Eye of the North, czyli ostatniego dodatku do pierwszego Guild Wars. Gracz po raz pierwszy otrzyma tu możliwość wcielenia się w postać o innej rasie niż ludzka.
we learned that no single nation
Twórcy zadbali także o rozbudowany kreator postaci, różnorodne klasy bohaterów, całą masę broni i umiejętności oraz o urozmaicenie rozgrywki.
five races must stand together and refuse.
Wiele przedstawionych w grze wydarzeń będzie całkowicie losowe.
Heroes come together in glory, discovering new magic, new technology that will save our world.
Akcja większości gier o II wojnie światowej toczy się w Europie Zachodniej, na Pacyfiku lub froncie wschodnim. Polski teatr działań rzadko jest głównym tematem jakiejś gry. Rodzimy deweloper DMD postanowił to zmienić. Ich tytuł w całości będzie poświęcony Polsce, a konkretnie Powstaniu Warszawskiemu z 1944 roku. Historyczne wydarzenia i osoby mają być tłem dla fikcyjnych, ale mocno zakorzenionych w ówczesnych realiach postaci.
Twórcy wiernie odwzorowują Warszawę połowy XX wieku, a dodatkowo sięgają po historyczne nagrania, aby wychwycić tamte dźwięki i atmosferę. Uprising 44 miał być pierwotnie strategią przypominającą Commandosa z elementami TPP. W międzyczasie zmienił się jednak pomysł na grę i teraz jest to pełnoprawne TPP. Zmienił się też wydawca, bo po rezygnacji Cenegi grę przejął Lem.
I've given you a dishonorable discharge due to inappropriate behavior.
Risen Mroczne Wody zdążył już wyjść na PC i zebrać dobre noty, ale konsolowa wersja z niewiadomych powodów zaliczyła kilkumiesięczny poślizg. W sierpniu posiadacze PlayStation 3 i Xboxa 360 będą mogli jednak w końcu wcielić się w pirata i odbyć prawdziwą przygodę z korsarzami w roli głównej.
You're on Captain Steelbeard's ship now.
Alan Wake's American Nightmare z kolei najpierw pojawił się na Xboxie 360 i dopiero na początku sierpnia wyjdzie na PC-ta. Ten samodzielny dodatek do Alana Wake'a wydaje u nas Cenega, która oprócz atrakcyjnej ceny zapewniła także polską wersję językową. Do wyboru będziemy mieli wersję cyfrową, jak i tradycyjną pudełkową. W sierpniu wyjdzie też na PC-ta Dark Souls Prepare to Die Edition, czyli konwersja konsolowego RPG z końcówki zeszłego roku. Gra charakteryzuje się wysokim poziomem trudności i ciekawym klimatem, który na PC-tach będzie wzbogacony o nowy rozdział historii, nowych przeciwników i bossów, a także więcej postaci fabularnych i odświeżone uzbrojenie. Gra w przeciwieństwie do konsolowej edycji będzie zawierała polskie napisy.